No jesteśmy na ringu, także do sądu mnie nie pozwiesz.
No oczywiście, że nie.
To co?
Gotowa?
Już?
Gotowy? Chodzimy!
Au! A! Ej!
Palę gibon albo dwa, potem robię sobie trop. Tak dla rapach ciągle spięci, chuj mnie boli ten wasz płacz. Studio leje się znów czas się.
Dobra, słucham, o co chodzi?
Trochę jak ochrona w Gucci.
O co chodzi?
No, pan trener Kubańczyk powiedział mi, że podobno przygotowujesz się do Fame MMA z jakimś karłem.
Ale to każdy wie, okej.
No wiem, każdy to wie, no ale dobra. W każdym razie dziś ja przejmuję obowiązki nad trenowaniem ciebie.
A, czyli kręcimy trening dzisiaj.
No trening.
A.
Dawno nie było takiego odcinka przecież, nie?
Dobra, gdzie jest Kubańczyk?
No nie ma go. Dzisiaj ja będę cię trenować.
Dawno treningu w ogóle nie. A ty wiesz, jak to robić?
No, przekazał mi kilka trików i rad.
No dobrze, no to w takim razie już się dowiedzieliśmy, jaki będzie dzisiaj odcinek.
Zatem mamy wspaniały, wspaniały tor przeszkód przygotowany.
Zamkniesz ten pysk swój głupi?
No ale chyba chcesz wiedzieć, co będziesz dzisiaj robić.
A możesz się zamknąć?
Nie, nie mogę.
A możesz stąd wyjść?
Nie, to tym bardziej nie mogę, bo muszę wykonać zadanie.
Powiesimy sobie zbieram 100 subów XD na ścianie prestiżu. O właśnie, w tym miejscu. Gratuluję, będziesz teraz widniał na ścianie prestiżu, a jeżeli ty, drogi widzu, chcesz znaleźć się na ścianie prestiżu, to kliknij taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole oraz dowolnie skomentuj dowolny film. A płytę kamerzysty możecie kupić na stronie www.kamerzysta.vip w cenie jedyne 39,99. Czyli co, wariatka? Bo ciebie to za język trzeba ciągnąć. Co robimy?
No dzisiaj trening.
No dobra, i co mam robić?
Zacznijmy może od toru przeszkód, który przygotowaliśmy wczoraj wieczorem razem z panem trenerem Kubańczykiem.
Ja pierdzielę.
Znajduje się on w lesie i ma około 200 metrów długości. A więc tutaj jest wyznaczona nasza trasa, jak widać oznaczona taśmami.
Po co ta cała szopka, dziewczyno? Po cholerę tracisz pieniądze, których i tak nie masz, tylko twój ojciec ma na taśmę.
No ale o co ci chodzi? No to są pieniądze mojego ojca, więc nie narzekaj, nie biorę ci z portfela, tak?
No to idź do tego ojca.
No o co ci chodzi?
Ale ostatnio widziałem, że mi zniknęły pieniądze z portfela.
Specjalna hardkorowa?
Na to przewaliłaś?
Nie wiem, może to kamerzysta. No to nie, to mój tata stawiał.
Nie. Widziałem, że mi zniknęła gotówka. Dobra, nieważne. Po cholerę ta szopka. I wracasz do ojca, czy co?
Nie, nie wracam.
I czemu swoją mordę pokazujesz w tej kamerze? Weź, no nagrywaj mnie, no.
A czemu nie? No mogę nagrywać siebie.
Na ciebie nikt nie chce patrzeć.
Już mnie ręce bolą od tej kamery.
Zamkniesz się ten ryj i pójdziesz stąd, łaskawie?
Zaraz pójdę tylko zmienić spodnie i zabieram się za ciebie i będziesz biegać.
No to...
Specjalna, najbardziej hardkorowa trasa jest wybrana, Kubańczyk mi w tym pomógł.
Co za problem przebieg?
Nie teraz, jeszcze nie będziesz biegał!
Co ty chcesz?
Muszę zmienić spodnie, bo to...
No to idź do tego ojca, dziewczyno, szopkę robisz.
Tu jest za dużo przeszkód.
Mi się nie chce ćwiczyć, myślisz, że ja nie mam co robić, tylko ćwiczyć. No co za problem karła położyć?
Tak, myślę, że nie masz co robić.
Jezu.
Te karły potrafią być silne, Marek.
Wszyscy mi każecie ćwiczyć.
No a co masz robić? Co, przyjdziesz nieprzygotowany?
Dobra. Idź stąd, idź stąd. No idź. O, księżniczka nas odwiedziła.
No jestem, jestem.
Ile na ciebie mieliśmy czekać? Godzinę?
Siema.
Zobacz, stary przyszedł nawet.
Siemanko, cześć milady.
O, siema, stary.
Jak zwykle wyglądasz pięknie, no.
No ja wiem. Szkoda tylko, że Maruś nie potrafi tego docenić.
Jesteś ohydna.
Myślisz?
Ja?
Nienawidzę cię.
Myślisz?
Po cholerę ja mam czekać tutaj godzinę, żeby przebiec się po lesie.
Zaraz zobaczysz, czy to taki zwykły las.
Możesz się zamknąć?
Kto jest gotowy na zobaczenie porażki Mareczka?
No dobra, już biegnę, tak?
Dobra.
Dawaj. Ale zaczekaj, czekaj, czekaj.
Startujemy.
Co?
Jeszcze mamy GoPro tutaj. Wszystko przygotowane.
O, bardzo dobrze.
Wszystko musi być uwiecznione.
Ale po cholerę mi to.
Dokładnie, bo wiesz, że może sobie na skróty gdzieś polecieć i zaraz przyjdzie i powie, no już koniec, już koniec.
No. No ja go będę śledzić jeszcze.
Ale to co, wy nagrywacie to, czy jak?
No z jednej z GoPro do drugiej.
Z dwóch kamer.
No to przecież jak mam oszukać?
To jest profesjonalna produkcja filmowa.
Dobra, dobra.
Dobra, a ile ta trasa ma metrów tak właściwie?
Nie wiem, z 300, 400?
No tak mi się wydaje, nie, z kilometr może mieć nawet, nie?
No, w sumie.
300 te dzieci biegają w przedszkolu. No,
To co za problem zrobić kilometr?
No ale wiesz, to jest hardkorowa trasa, nie?
no to jak mówisz, że to za problem kilometr, zaraz nie biegam,
No dobra.
Włączyć i nagrywać?
startuję. Dobra.
No nagrywaj.
No to czekaj, no to chwilę potrwa, żeby nagrać. A ty, szofer, ty przecież robiłeś tę trasę, ona mówiła.
2.
No.
Nie no, czekaj, jeszcze muszę włączyć, spokojnie.
1,
Jest łatwa, Marek, uda ci się.
I co taki wolny?
Ja wierzę w ciebie,
Łatwa.
3, 2, 1,
no łatwiutka.
1. Start!
start!
I tak nie
Jedziesz, jedziesz! Marek, Marek!
To co, wy biegniecie ze mną, czy co? Zapraszam!
No biegnę, ale nic nie widzę w tym worku. Po co mi kazałeś zakładać go?
Ale przecież to jest do cholery zwykły las!
Jeszcze 990 metrów!
O Jezu.
Ale... Ty wariatka, nie mogłaś innej trasy wybrać?
Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
Nienormalna jesteś! No debile po prostu, debile. No ona jest chora?
Co? No przebiegaj, biegnij szybko, bo czas.
Co to ma znaczyć? Ej, wariatka, chodź tutaj.
A, mamy go, patrzysta, no!
O kurde, i co? Już się poddałeś?
Ej, ale to nie...
No chyba ci się coś pomyliło. Co to ma być, bieganie czy survival jakiś?
No survival.
Ej, ej, dobra, to jest pit stop, dawaj dalej.
Ale ja ci mówiłam.
Nie będę biegał,
Mówiłam ci, że to jest hardkorowa trasa.
Ale dobra, ściemnia, żeby odpoczywać, biegaj.
No.
nie będę biegał.
Już, ruchy.
Ale to miał być bieg czy survival?
Dawaj.
No, hardkorowa trasa, no.
Dokładnie.
Co ty myślisz, że wydeptane ścieżki ci załatwimy?
Dokładnie. Nie ściemniaj, nie odpoczywaj, tylko bieg.
Jak ja mam po tym biec? Ty
No zobacz, on
No
nienormalna jesteś.
się tutaj...
biegnij, co ty?
To są pokrzywy, idiotko!
No biegnij, że no!
No biegnij, co ty, człowieku?
Jezu! Ała!
Dotknij go!
O kurde, o nie, o nie, o nie.
Ała! Ała!
Wow!
Ała!
Zawraca majta!
A.
Ale mu się szpilka w tyłek
Ała!
Co wy zrobili?
wbiła!
O Jezu.
Jezu!
Dawaj,
Co wy
Ała!
trasa prowadzi!
zrobiliście?
Dawaj, lecisz!
Ej, no nie pchaj mnie!
Lecisz!
Ała, pokrzywy!
Dawaj, dawaj, dalej!
No biegnij, no!
Marek, Marek, Marek!
Te pokrzywy, o Jezu.
Po cholerę ty to robiłaś?
Profesor Kubańczyk nie będzie zadowolony.
Ty, ale co to jest, spacer czy bieg? Co?
Nie wierzę, że to Kubańczyk zrobił!
<laughs>
Z małą moją pomocą.
O, fajna intryga, nie?
No co wy tutaj wymyśliliście?
No.
Bardzo mi się podoba.
Przecież to nie jest bieg, idiotko!
No biegnij!
No
Na
A!
biegaj, ja nie dyskutuję!
grzyby przyszedłeś!
Jezu.
Co ty tutaj na pogaduszki przyszedłeś?
Tam grzybów szuka.
Jak ja mam tutaj biec?
Tak, chyba tak.
No dawaj!
Dawaj, biegaj trasą!
No
Gdzie?
Tak jak linia jest!
biegnij, no!
Ale gdzie? Jak tutaj jest drzewo?
Ale ty ślepy jesteś, że linii nie widzisz, czy co?
Dawaj, po tej wodzie masz biec, co to chodzi jak Rambo! Jedziesz, dobrze!
A!
Pięknie! Szofer ładnie tu wszystko. Patrz, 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 idzie, idzie!
Serio mam po tym?
Idzie jak dzik po wodzie!
No biegnij!
Pięknie!
Jesteś tak głupia.
Uhuhu! Jaka głupia! Dawaj, ciśnij!
Ciśnij, ciśnij, ciśnij!
Co teraz?
Biegnij, biegnij, ale po wodzie miało być!
No właśnie, to on coś oszukuje. Tak, jak zwykle.
I co, to już jest koniec, czy gdzie?
Czego byś było?
Jeszcze!
To tylko ściemnia.
A!
Jeszcze!
Dawaj, dawaj!
Jezu, jaki on szybki!
Dawaj, dawaj! Jesteś już blisko!
Ała!
Udało się, jesteś mistrzem.
Idiotko głupia! Po cholerę ja miałem to robić!
Dawaj, dawaj!
No przecież już skończyłem!
Marek, Marek!
Oni downa mają?
Ty, on chyba chce oddać walkowera.
No nie.
Ale już skończyłem, idiotko!
Nie.
No jeszcze raz, w drugą stronę.
No właśnie, a z powrotem to co?
Wiesz co? Ja zaraz zadzwonię do Kubańczyka, czy tak mają wyglądać przygotowania do Fame MMA, bo ja dla takiego głupiego karła nie będę latał po pokrzywach.
Halo, tak mają wyglądać przygotowania, muszę się poskarżyć!
No tak, zadzwonię zaraz do Kubańczyka, bo w kulki sobie ze mną lecisz. Rozumiem biegać, ale nie w pokrzywach. Ja idę do Kubańczyka dzwonić, tak?
To ma być survival! Lecisz!
No to co poza atrakcją?
Gdzie ty idziesz?
Idę do Kubańczyka dzwonić. Muszę iść do domu po telefon.
Ja nie idę, ja się boję do lasu iść. Gdzie ty idziesz?
Gdzie ty idziesz?
No to i tak musisz wrócić.
Nie damy ci tu przejść!
No to i tak jest rzeka.
Ja idę po telefon. Ej, no to są jakieś jaja.
Jakie jaja? No przecież tak jest, a jak wiesz jakie on ma owłosione nogi ten kurdupel Minimaj?
Kto ma telefon?
Człowiek on ma włochy na nogach
Ja nie mam.
Masz?
jak kolce.
Nie!
Mam, ale nie wstanie.
Masz telefon?
Oczywiście, że mam.
To dzwoń do Kubańczyka. No dzwoń!
Ten kurdupel ma włochy na nogach jak kolce, on musi się przyzwyczaić.
No.
Dzwoń, spytam się, czy on kazał mi to biegać.
Tak.
Kazał.
No to dzwoń i daj mi go. Ja z nim pogadam.
On jeszcze ma nadzieję, że być może go uratuje, ale mi się wydaje, że tak nie będzie, wiesz.
No niestety.
Dzwonię do Kubusia Puchatka, pożal się, może troszeczkę
Ojej.
Stary, weź się zam.
miodu mi da, troszeczkę miodu.
Halo, halo, halo. Kuba, słuchaj.
No co tam, Marek?
Czy ty tej zasranej głupiej wariatce kazałeś, żeby mi przygotowała trasę w lesie, po pokrzywach i żebym pływał w rzeczce?
I co? Myślisz, że go uratuje.
Tak.
I to mają być przygotowania do MMA.
Dokładnie, małolacik, jedziesz.
I co, mam dalej biegać?
I co myślałeś, że cię uratuje?
Tak. O,
Cia.
No widzisz.
ty, on naprawdę jest doświadczony.
No.
Trener zadychę, dobra, siema.
To jest ekspert.
Jaki zadychę.
To jest ekspert, ma.
Dobra, Mareczku, słyszałeś? Dawaj, dawaj, Chopper.
Paranoja jak?
Tak jeszcze z 15 rundek.
O kurde.
Zobacz, już przez wodę przeskoczył, a nie poszedł po nią.
Lina jak karwa.
Patrz, patrz, jak idzie, patrz.
No i właśnie dotarliśmy do kolejnej atrakcji przygotowanej przez nas dla Marka.
Jeżeli Kubańczyk serio to wymyśla, to jest debilem.
Patrz, jaka piękna
No to jest strome.
Jeżeli tak mają wyglądać przygotowania.
Serio, ma super pomysły.
Patrzcie, jaka piękna góra.
To jest strome centralnie.
No ale to jest
Ściana.
No tak miało być.
przygotowanie, to jest wysokościowe przygotowanie organizmu, szofer, rozumiesz?
No wysokościowa, a minimajk niski jest.
Proszę bardzo.
No ale zobacz.
Nie patrzmy się na niego, patrzmy się na swojego zawodnika.
Kondycja.
Mam wejść?
Tak, ale masz na to czas.
Ile?
Będziemy liczyć.
No to licz.
3, 2, 1, start!
2, 1.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Jak sobie weź się
Patrz.
Ale to jest piękny widok dla moich oczu.
Patrz, jak idzie jak dzik.
To jest naprawdę pionowe.
No to ale no ty stoisz czy idziesz?
Dzik by cię pokonał, Marku.
No właśnie. No dawaj, ciśnij! <laughs> Dawaj z powrotem do góry, tam jest wyżej!
Mam tylko brudne ciuchy.
Na Fame MMA od krwi ci się pobrudzał. Dawaj! Patrz jak idzie.
Ale to jest niemożliwe.
Ale idzie jak dzik, patrz.
Dzielny jest.
No dawaj trochę gazu!
Jest, jedzie, jedzie, jedzie. Na lewo, Marek, na lewo! Na lewo będzie łatwiej!
Nie ułatwiaj mu, co ty, stary.
No dobra, to idź na prawo. Jeszcze kawałek!
Jezu!
Patrz, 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 patrz! Jest dobrze!
No naprawdę.
Jesteście debilami!
No dawaj, ty!
Chodzisz, zjeżdżasz,
My...
Idioci!
chodzisz, zjeżdżasz, masz tylko
Dawaj ruchy, małolacik, a nie to.
To jest takie trudne. Wejść pod górę.
Zobacz, patrz, patrz, o drzewo się zaparł, zobacz, szofer, patrz.
Patrz, patrz, jak się ułatwia, kurde, skubaniec jeden.
<laughs> Patrz, patrz, jaki sprytny. Zobaczymy, czy będzie taki mądry, jak będzie schodził, nie? To może być gorzej, coś mi się wydaje, że na tyłeczku sobie pojedzie.
Noż, kurczę, no. Po drzewie, jakąś linę se przymontuję.
Zacwany jest. Tak.
A tam na sam szczyt musi wejść.
Marek, Marek!
Dawaj no!
Dawaj no!
Życiem, życiem!
Z życiem, chłopie, no bo to się już zaczyna...
Ej, a co tutaj jest?
Komary zaczynają mnie gryźć.
Ty, tutaj jakaś głęboka dziura jest w cholerę.
Bo tam lisy mieszkają. Jak ci ugryziesz zaraz w tyłek, to zejdziesz szybciej niż szedłeś.
Dobra, już schodzić?
Tak.
Nie, tam na sam szczyt jeszcze.
Tam, na lewo skocz. Na lewo, na lewo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak, tak, jeszcze 3 metry. Dobra, i teraz na mnie. Masz 10 sekund masz.
Ja stąd zejść.
3, 2, 1, start! Raz, dwa, trzy.
No, przygotowuję się.
Stary, to nie jest normalne. Jezu!
Nie no, po prostu, no dawaj!
Załamka lekko.
Szofer, nie wiem, może powinieneś mu pomóc pójść, zejść.
Tak, już tam lecę.
No, a ja
Ty, jak ja tam nie wejdę, sturlam się jak kulka.
Ty, przecież ty umiesz, jesteś atletą, no nie wiesz.
myślałam, że ja mam...
Tak.
Stary!
Ej, no co ty?
Połowić dzielnego chłopaka.
Nie.
To jest to jakaś baba, nie chłop.
Pa, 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 pa.
No Marek, no życiem, no naprawdę, no.
Dobrze, Marek, idziesz! Idziesz jak dzik na dół!
No dziki na dupie nie zjeżdżają, dziki zbiegają, a to ja nie wiem, co on robi w ogóle.
Wow. No racja.
A! A!
Patrz! Brawo! 1, 2, 3, 3,5, 4.
A!
Maruś, jeszcze moment! 4,5, 4,5,
Stary!
No i co?
5!
WARIATKA!
Jesteś z siebie dumny?
Brawo!
I na cholerę ja to robiłem!
Brawo, szofer!
Brawo, brawo.
Brawo, no powiedz, czy mu nie pięknie to poszło? To było idealne.
Pięknie.
To było wspaniałe
Pięknie
Po cholerę
widowisko.
szedł.
ja to robiłem!
Dziękujemy Państwu.
To jest wytrzymałościowy dla organizmu na wysokości, nie?
Tak.
Jakbyś ty zaraz nie był wytrzymałościowy.
Ja mogę...
No, on jest wytrzymałościowy.
Ty, a możemy zaraz zrobić mu wytrzymałość, co?
Niech kraulem w rzeczce pływa.
Ty, podobno wiesz, co jest najważniejsze w Fame MMA? Oddech. Dawaj go tutaj na 2 minuty do rzeki.
O, dawaj, chodź. Chodź do nas.
Nie.
Jak nie? No przecież płuca muszą pracować.
No dobra, no to chodź, wracamy już. No dawaj, no.
Głupie te wasze treningi. Bo kto jeszcze robi treningi z sensem, a ty totalnie bez sensu.
No chociaż... No to chociaż weź...
No to chodź już, no. No.
<laughs>
Kurde, myślałam, że popływa jak rybcia.
Szofer, możesz dać na chwilę kamerę Karolinie, bo musimy spełnić
Daj, daj, daj.
Dobra, wracamy stąd?
plan B?
No tak, wracamy, wracamy.
Plan B?
Plan B.
Wracamy stąd?
Tak, chodź, idziemy spokojnie.
Plan B?
Tak, plan B, wypełniałem plan B.
A nie C?
No niech będzie C, no dawaj, idziemy, bo już komary.
No to...
Co je?
Komary nie gryzą.
Ej, ej!
Dawaj go do wody. Ale dawaj go!
Idioto!
Przytop go!
Wypadł ode mnie! Uspokój się!
Przytop go! No przytop, no dawaj, no top go!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Debilu, no!
Ale piękna rybka!
Weź się uspokój!
Chyba że treningi są do dupy.
A to było dobre!
Ty co się śmiejesz, idiotko?
Oddech sobie wzmocnisz.
Nie.
Bomba!
Ja stąd idę.
Ale stój, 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 stój. Jeszcze jedną atrakcję dla ciebie przygotowaliśmy.
Co ty chcesz, wariatko? Co?
Twojego przeciwnika.
Jak mojego przeciwnika?
Pana Mini Majka. Zobacz, jaki piękny.
Ta.
Specjalnie go montowaliśmy, patrz, jak się cieszy.
O, taki minimaj. Wiesz co?
Jednym kopem go rozwaliłeś, to w sumie szacuneczek.
Ja już twoje... Ja już mam w dupie te twoje treningi.
Nie, no co?
To jest żałosne, co mi kazałaś robić.
Ale spokojnie, jeszcze tylko jedno miejsce nas czeka.
Nienormalna jesteś. Nie. Idę się umyć.
Chodź, nie, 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 zaczekaj, no bo potem masz się myć, żeby potem znowu się ubrać.
Nie. Idę się przebrać.
Karolina, ja też nie mam, ja nie mam też siły, ale ja nie trenuję do żadnego MMA, już siły też nie mam.
No ale jeszcze jedna. Ale no tylko zawieziesz nas, jesteś szoferem, no od tego jesteś w sumie, tak?
No dobra, ale szybko.
Jedna tylko, proszę, proszę.
Dawaj, dawaj.
A więc ogarnęłam już ring, sędziego, rękawice, wszystko. I co?
A co, ja się z tobą bić?
Na nie?
No jesteś dziewczyną.
Sparring.
Ale wiesz, że ja cię zabiję tutaj.
Ty zabijesz mnie? To ty będziesz pierwszy leżał.
No dostaniesz jednego strzała, jednego kopa i po karetkę będziemy dzwonić.
Będziesz płakać, żebym przestała.
No dziewczyno, weź się ogarnij.
Będziemy dzwonić i będziesz płakał, żebym ci odpuściła.
Cały dzień mi nawala, że mam jakieś głupie rzeczy robić, a teraz wyskakujesz jeszcze mi z ringiem?
No czemu nie?
No ty jesteś dziewczyną, no.
No i co z tego?
Dobra, walczymy czy nie?
Nie wiem, no jak pan uważa, no jednego strzała dostanie się złoży, ale to nie jest moja wina.
No to zobaczymy.
No jesteśmy na ringu, także do sądu mnie nie pozwiesz.
No oczywiście, że nie.
To co?
Gotowa?
Już?
Gotowy? Chodzimy.
Au! A! Ej! Au! Wariatka! Co ty robisz? Weź przestań! Weź się uspokój! Wariatka!
Dobra, stop.
No ty chyba niepoważna jesteś, dziewczyno!
Ja jestem niepoważna?
No co ty mnie okładasz po całym ryju?
Leżysz.
Dobra, Marek, wstawaj, jeszcze raz.
No to weź zaczynaj normalnie walkę, a nie, że ty mnie nawalasz jak chcesz.
No a co ty nie możesz?
No po twarzy mnie bijesz?
Proszę bardzo, proszę bardzo.
No to się nie broń! No ty głupia jesteś.
Ja mam się nie bronić, mam ci pozwolić, żebyś tak o po prostu sobie wygrał?
No ale ty źle się bronisz, ty nie znasz zasad.
Sparring to sparring.
Dobra, zamknij ryj.
Druga runda. Gotowi?
No gotowi, no.
Chodzimy.
Au! Au! O Jezu!
Dobra, stop. Do neutralnego narożnika.
Czemu ty mnie po głowie nawalasz?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
No co chodzi z liczeniem? Czemu liczysz mnie? Czemu on liczy?
Chcesz kontynuować?
No tak.
No to dobra.
Zaraz w ryj dostanie i się złoży.
Ja dostanę w ryj?
No dawaj, no.
To ty właśnie przed chwilą.
Start!
Au! Weź, przestań, weź się odsuń.
Dobra, stop.
Ła, ła.
Do neutralnego narożnika.
I co? Kto tu jest słaby?
Kontynuujesz?
No tak.
Gotowi? Chodzimy.
Wariatka. Ej! I co, dumna z siebie jesteś?
No. I to jeszcze jak?
Nie. Tak to jest, jak
A ty co, już się poddajesz?
Powalczone.
się walczy bez zasad żadnych.
A ty co, już się poddajesz?
No bez żadnych zasad walczy.
Taki miałeś być silny, tak miałeś mnie położyć i teraz co?
No to weź się najpierw naucz zasad, dziewczyno.
Pierwszy uciekasz.
Ja uciekam, bo skończyłem. Ja nie będę walczył z kimś, kto oszukuje.
Ty skończyłeś? Ja oszukuję?
Ja się przygotowuję przez ile? Przez 2 miesiące.
Jeden dzień?
Przez 2 miesiące ćwiczę do tej walki. A ty wchodzisz, oszukujesz i ja przez ciebie dostaję po mordzie.
Miesiąc? Ja?
O tak.
Ja oszukuję.
Walka była uczciwa.
Dobra, tą część wytniemy na montażu. Idziemy sobie ze służącym nagrać scenkę gdzie indziej, nie?
No dawaj, dawaj.
Pójdziemy sobie na siłownię do parku, co?
No dobra.
Zamiast tego. I nie nagrywaj tak, bo ja tylko tego filmu nie wrzucę, no gdzie ja mam wrzucić, że mnie dziewczyna położyła. No chyba ona jest nienormalna.